Porównanie dwóch kremów regenerujących. Zacznijmy od La Roche-Posay, który w ogóle nie jest kremem regenerującym. Krem należy do kryminogennego koncernu L'Oreala, marki, która ma pozwy sądowe i to ponad 8 tysięcy o choroby onkologiczne, kradzież patentów, wykorzystywanie danych. Wpiszcie w Google L'Oreal pozwy. Ponadto marka przegrała wiele procesów sądowych, m.in. o kradzież patentów, testują na zwierzętach na rynku chińskim. Są to kosmetyki dające efekt placebo z kancerogenami, mutagenami. Jak już tyle, tyle ludzi otruli, no to słuchajcie. Poczytajcie sobie więcej szczegółów. Polecane w zmanipulowanych, fałszywych współpracach za kasę. No tak, światem rządzi pieniądz, zdajemy sobie z tego sprawę. A teraz o 20 zł tańszy Cicavit Plus SVR krem kojąco regenerujący. Świetna technologia, realne działanie regenerujące, naprawcze, bogatszy, bezpieczny dla zdrowia i dla naszej skóry skład. Który więc krem wybieramy? SVR. Nie wspieramy kryminalistów L'Oreal.